Przyznam szczerze, ten odcinek będzie cięższy niż moja dotychczasowa waga podczas pandemii, a to dlatego, że poruszymy temat dość popularny, ale bardzo delikatny, za czym idzie brak jego poruszania. Czyli będziemy rozmawiać o kacz... Nie, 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 nie o nim, a wręcz absolutnie czymś odwrotnym, czyli poprawności politycznej. Wiele komentarzy, które natrafiam w internecie, jest dość mocna o obecnej sytuacji i tym, co się dzieje na dużym ekranie, jak i mniejszym streamingowym, tym domowym. Dlatego w dzisiejszym odcinku postanowiłem zbadać temat i zrozumieć dokładniej, o co w tym wszystkim chodzi i postaram się odpowiedzieć na pytanie, gdzie powinna stać granica, w której należałoby balansować między dobrym smakiem wyważenia treści filmowej, a wrzucaniem treści poprawności politycznej. Zanim jednak przejdę do głównego wątku, witam nowych subskrybentów z ubiegłego tygodnia. Fajno, że jesteście. Jeśli trafiliście natomiast tu pierwszy raz, to zostańcie na dłużej, klikając subskrypcję i dzwoneczek, by nic was nie ominęło. W ten sposób znajdziecie się na liście w kolejnym tygodniu, a mój kanał dzięki wam będzie mógł się dalej rozwijać. Okej, mamy to? No to lecimy. Wyobraźcie sobie w dzisiejszych czasach, że wkracza serial Przyjaciele. Z przymrużeniem oka mogę stwierdzić, że w obecnej sytuacji Chandler i Joey byliby kochającą się parą, Rachel stałaby się silną, niezależną kobietą, Monika zostałaby wymieniona na afroamerykańską postać wraz z Phoebe, a Ross w zasadzie u Rossa... W temacie lesbijek nic by się nie zmieniło. Każdy potężniejszy okres kina na przestrzeni lat coś wnosi nowego. Przeważnie rzeczy, które podprogowo chce nam się przekazać, są mocno nastawione na obecną popkulturę, trendy oraz sytuację na świecie. Prócz oczywiście tych aspektów dochodziły stopniowo dźwięk, efekty specjalne oraz moda na pewnego rodzaju treści. Tak też lata siedemdziesiąte dominowały jako musicale, lata osiemdziesiąte przerodziły się w brudne, krwawe kino, a dziewięćdziesiąte kontynuowały to w najlepsze. Każdy z tych okresów był w pewnym sensie bezkompromisowy, jednak z biegiem lat, jak też coraz większy wpływ na kino popkultury sprawiło, że zapoznaliśmy się z pojęciem poprawności politycznej. I zanim wejdziemy głębiej w ten temat, trzeba poznać początek tej historii. Otóż w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku w Niemczech grupa marksistowskich myślicieli założyła instytut zajmujący się zastosowaniem marksizmu do badań nad kulturą i był to Institute of Social Research, znany później jako Szkoła Frankfurcka. W latach trzydziestych twórcy Szkoły Frankfurckiej uciekają przed nazizmem do Stanów Zjednoczonych, gdzie ich poglądy znalazły bardzo podatny grunt, szczególnie na amerykańskich uniwersytetach. Wydarzenia, jakie rozegrały się w Ameryce w latach sześćdziesiątych, w bezpośredni sposób przyczyniły się do rozwoju politycznej poprawności. Program Great Society prezydenta Johnsona nawołujący do zniesienia nierówności społecznych, czy też kampanie na rzecz praw dla ludności afroamerykańskich prowadzonych przez Martina Luthera Kinga, jak i również rewolucja obyczajowa realizująca się w ruchach hipisowskich czy też feministycznych przyczyniły się do wcielenia ideologii politycznej poprawności w życie. Jej najbardziej znamienną realizacją jest akcja, która w założeniu miała wyrównywać szanse grup społecznie pokrzywdzonych z grupami dotąd uprzywilejowanymi.
Jak najbardziej był to cudowny zamysł, który poszedł swoim torem i dążył sukcesywnie do celu. I skoro już wiemy, jakie przesłanie niesie ze sobą poprawność polityczna, to co się stało, że znienacka i to z wielkim impetem wkradła się do kina? Musimy mieć na uwadze zasadniczą rzecz. Nasz kraj przede wszystkim obcuje z inną kulturą za pomocą dystrybucji z zachodu.
Assalamu alaikum, brother. Assalamu alaikum.
To mi się podoba.
Nasze treści filmowe są przede wszystkim tworzone dla nas, tak jak i zachodnie produkcje dla swoich największych odbiorców. I tak jak u nas znienacka pojawiła się platforma streamingowa Netflix z całą masą poprawności, to ta poprawność na przestrzeni wielu lat była budowana w Ameryce. To właśnie w dwa tysiące drugim roku w materiale Stevena J. Rossa Movies and American Society można znaleźć zwroty mówiące o tym, jak filmy nie tylko pokazują nam, jak się ubrać, jak wyglądać i co kupić, uczą nas, w jaki sposób myśleć o rasie, płci, klasie społecznej, pochodzeniu etnicznym i polityce. I choć może to być dla niektórych dziwne, innych zabawne, warto przychylić się do tej teorii, bowiem oglądając film, ile razy skupiliśmy się na przekazie podprogowym wyśmiewania się z osoby afroamerykańskiej na rzecz fabuły filmu. W końcu klasycznie, co i nawet w filmach komediowych było wyśmiewane, to cytuję, czarny ginie zawsze pierwszy. Z drugiej strony można przytoczyć słowa noblisty Mario Vargasa Llosy, który stwierdził w jednym z wywiadów, że poprawność polityczna jest wrogiem wolności, ponieważ odrzuca uczciwość i autentyczność. Co w takim razie z tym kinem? Kino ma pełnić rolę ukazywania nowej, lepszej wizji świata i na nasze szczęście, czy też nieszczęście, wkradła się tam bardzo mocno poprawność polityczna, od której sami filmoznawcy twierdzą, że nie ma już odwrotu. Najsmutniejszym widokiem w dwudziestym pierwszym wieku jest jednak fakt, że nadal nie potrafimy uporać się z myślą, że różnimy się między sobą jako ludzie. Nasza narodowość, rasa, orientacja seksualna w obecnym naprawianiu błędów przeszłości po wielu latach ucisku grup społecznych, wychodząc na prostą w ludzkim sumieniu za sprawą poprawności politycznej, nie do końca zaczęliśmy działać w sposób, jaki założono, a wręcz odwrotny. Kino również zapragnęło z powyższych względów rekompensować środowiskom społecznym błędy przeszłości. I teraz pierw wspomnę o kilku eksperymentach, a następnie przedstawię Wam swój punkt widzenia. Hollywood swojego czasu, będąc męskim światem, zmagało się z zarzutami o braku postaci kobiecych w swoich produkcjach, co najważniejsze tworzonych nawet przez kobiety. Stąd też w ostatnich latach jak grom z jasnego nieba dostaliśmy znane tytuły, ale jakoś tak potraktowane pomadką i pudrem, wykastrowani pogromcy duchów w wersji żeńskiej, Ocean's eight w damskiej obsadzie, znanej z serii Clooneyowej drużyny, American Pie, Girls Rules, czy też nowe do bólu silne, niezależne aniołki Charlie'ego, gdzie nawet Bosley był grany przez kobietę.
I'm Bosley. Who are you? I'm Bosley.
I zanim przejdę do kolejnego punktu, tu muszę stanąć i wypowiedzieć się w tej kwestii subiektywnie. Z jednej strony można zrozumieć zabieg, który ma na celu pokazanie twardych postaci kobiecych, tylko czy aby naprawdę o to w tym chodziło? Na dobrą sprawę, idąc przez las totalnie prostą drogą, został nam zaserwowany utarty, dobry schemat filmów, które były pewnego rodzaju kultowe, tylko że z podmienionymi postaciami kobiecymi. I tu tkwi problem. Przynajmniej jeden z wielu obecnej poprawności. Nikt nie broni, wręcz wiele osób czeka na twarde kobiece kino bądź ciekawe postacie kobiece. Dlaczego zatem nie tworzyć nowej historii całkowicie od podstaw na rzecz nowych bohaterów? Widz zawsze chce poznać opowieść jej bohaterów, wczuć się w ich sytuację i zrozumieć. Jeśli tylko historia będzie poprowadzona dobrze, to i efektem mogłyby być kontynuacje serii dla zainteresowanej dużej rzeszy fanów. Chcąc wprowadzić ten zabieg, Hollywood, idąc na skróty, stworzyło większy spór i niesmak oraz podział wśród widzów niż zamierzone ukazanie ciekawych, barwnych postaci. Nie wspominając już o tym, że historia w Nowych Aniołkach była pisana na kolanie, a kobiece wydanie American Pie no po prostu jedno wielkie... Finalnie widzowie nie są po prostu zadowoleni i automatycznie negatywnie odbierają słuszny zabieg. Idąc dalej w świecie poprawności politycznej, jak wspomniałem wcześniej, to nie jest jeden temat, a wiele, przede wszystkim środowisk społecznych, które wcześniej były dyskryminowane. I tutaj dojeżdżamy do stacji pod znakiem Netflix, która idealnie pokaże Wam, w jaki sposób nie powinno się tego robić. Platformy streamingowe, tym bardziej w dobie pandemii, są na topie, a my mając więcej czasu, by obejrzeć ich treści, zanurzamy się w co rusz nowe produkcje. Z Netflixem pewne jest jedno, pomijając główny wątek materiału, powinien mieć wspólny slogan z dawnym Tesco. Dużo i tanio. W przeciwieństwie do trzymającego klasę i poziom H B O, Netflix, by zaserwować nam coś dobrego, to naprawdę cud nad Wisłą. I nie zrozumcie mnie źle, Netflix ma dużo dobrych pozycji, ale na tyle, ile ich wypuszcza, to średnia robi się naprawdę słaba. I przy tym całym natłoku nowych produkcji, zasiadając w naszej zaściankowej Polsce, typowy Janusz, odpalając Netflixa, co zobaczy? Geje, lesbijki, L G B T, Afroamerykanie w wiktoriańskiej Anglii, Afroamerykanie w mitologii greckiej, więcej gejów, les, nie, nie, to znowu geje. Chodzi o to, że Netflix mocno nastawił się na tę politykę i aż za bardzo. Ja na przykład uwielbiam pomidorową, ale tak jak w Dniu Świra Marek Kondrat, ja też w końcu miałbym dosyć pomidorowej. Netflix w najgorszy możliwy sposób postarał się tworzyć tego typu treści. Absolutnie wszystko zmienia pod swój sztandar poprawności, serwując nam afrykańskiego Achillesa, czy też czarnoskórego Watsona. Nie wspominając już o wątkach homoseksualnych, które jeśli nie wydarzą się w ciągu trzydziestu minut w filmie, to spokojnie macie jeszcze cały sezon serialu przed sobą.
Netflix i mi tym osobiście podpadł, muszę przyznać, i nie dlatego, że nie jestem tolerancyjny, bo jestem, mając znajomych z różnych kultur oraz orientacji seksualnej, jest to dla mnie zupełnie normalne. Jednak ci sami znajomi potrafią przyznać, że nie wiedzą do końca, co właściciel Netflixa ćpie. Pamiętacie dramę Wiedźmina i jego obsady? Drama wzięła się stąd, że jest to jakowy postać słowiańska i osadzona w tego typu klimacie. O samym Wiedźminie nie muszę chyba wspominać, każdy zna Wieśka,
Chce się uchlać jak świnia, koniecznie tanim winem.
tego z komputera, jak i piękne muły Henry'ego Cavilla. Ach, te muły. A z ich połączenia mocy powstał film, w którym muły skręcają komputer. Nic piękniejszego nie zobaczycie na YouTubie. I tu pojawia się właśnie istota problemu. Otóż dużo filmów bazuje na dawnych komiksach, książkach, czy też odświeżanych dziełach z dawnych lat. I jak wiemy, w dawnych czasach pewne środowiska były wykluczane. I teraz, gdyby zrównoważyć dzisiejsze zabiegi w zdrowy sposób, myślę, że każdemu mogłoby to wyjść na dobre. Nic nie stoi na przeszkodzie, by Nick Fury był grany przez Samuela L. Jacksona. Ba! Nawet wyszło to nam na coś wspaniałego. Nic nie stoi na przeszkodzie, by Perry'ego White'a grał Laurence Fishburne w Supermanie. Dlaczego? Bo to postacie amerykańskie, żyjące we właściwym miejscu i czasie. Gorzej natomiast dla odbiorcy, gdy rusza się klasyczne, wręcz ikoniczne postacie, bądź wrzuca poprawność w niewłaściwym miejscu i czasie. Tak też znów przytoczę przykład Achillesa z Netflixa, Watsona z Netflixa. Za to dobrze Netflix zrobił w serialu Lupin, w którym tylko z nazwy jest oryginalny wyłamywacz, bo główne skrzypce gra czarnoskóry aktor, który inspirował się powieścią o Arsène Lupinie. Więc jak widać, da się to zrobić, ale na tej platformie zdecydowanie te zabiegi nie idą w parze z logiką. Uważam po prostu, że gdzieś poniekąd twórcy zagubili się w tym szaleńczym pędzie, tworząc odwrotny zabieg niż zamierzali. Choć nie unikniemy tego typu sytuacji, to miło by było dla odmiany zobaczyć film bez tego typu zabiegów na Netflixie. Bo tu właśnie wyrasta ostatni z mankamentów, który sprawia, że różnimy się i dzielimy zamiast łączyć. Otóż w poprawności chodzi o pewnego rodzaju sprawienie, by środowiska wcześniej dyskryminowane wyrównać z innymi. Tylko ciężko się odnaleźć odbiorcy, który nie jest z tych środowisk w momencie, gdy każda z kolejnych produkcji nagminnie wpaja tego typu treści. W dodatku samo Hollywood ogłosiło, że do gali Oscarów może przystąpić film, który musi spełniać jeden z warunków takich jak dany procent aktorów ze środowiska L G B T Q, mniejszości rasowych i ról kobiecych, bądź główny wątek fabularny musi być związany z co najmniej jedną spośród wymienionych grup. I szczerze powiedzcie mi, gdzie tu jest w pewnym sensie równouprawnienie, jaką chce propagować poprawność polityczna. Twórczość w pewnym sensie zostaje ukierunkowywana, w której nawet najpiękniejsze historie nie mogą startować po i tak już mało prestiżową nagrodę, jaką jest Oscar. Jeśli nie zawrą tego typu tematów. Jest to w pewnym sensie straszne, bo nagle, bo nagle nie stajemy na równi, a na równi pochyłej, która zmieniła swój punkt położenia. W tym momencie społeczeństwo heteroseksualne zaczyna czuć się tłamszone i mniej wartościowe na rzecz wszystkich innych środowisk. Role męskie zostają zabierane przez kobiece, role osób, które w danym okresie, w danym miejscu nie powinny mieć danego koloru skóry, Taki posiadają, a nawet w Netflixie głos lektora powoli przejmuje głos kobiecy i to ostatnie jest arcyzłe. Ja wiem, ja wiem, każdy mądry powie, włącz sobie napisy, jednak patrząc po komentarzach, nie tylko mnie ten temat zabolał i przyglądając się sprawie okazuje się, że nie jest to kwestia jakoby gustu, a psychologicznego punktu, w którym to bardziej nasz zmysł potrafi zaufać niższemu tonowi głosu.
Zarówno samce, jak i samice wijów boklerskich są wyjątkowo drapieżne.
Idąc do podsumowania i moich przemyśleń, zbierając wszystko w całość, poprawność polityczna nie jest czymś złym, jest czymś dobrym, tylko zostaje źle zarządzana przez ludzi, których często nawet temat nie dotyczy. Nie chodzi o to, by na siłę wrzucać wszędzie wszystko, aby było, nie patrząc na niespójność fabularną, ba nawet nie myśleć o fabule filmu, a robić to w taktowny sposób i naturalny. Myślę, że każdy z nas na swój sposób jest tolerancyjny, ale też każdy z nas ma swój mechanizm obronny przed czymś, co wciskane jest mu na siłę w perfidny wręcz sposób. Magia kina polega na tym, że w bardzo kreatywny sposób, często podprogowy, można przekazać piękne myśli i przesłania, natomiast twórcy, idąc po najprostszej linii oporu, sprawili, że przekroczono tę linię w każdy możliwy sposób. Tak jak niegdyś był boom na inne tematy w świecie kina, tak wierzę, że i ten w naturalny sposób się unormuje. Kino, a na pewno platforma Netflix będzie nas w prosty i agresywny sposób starała się raczyć treściami, które na pierwszym planie będą martwić się, kogo w jakiej roli obsadzić, a następnie dopiero o czym ma być film. Jednak myślę, że prócz tego tematu powinniśmy sami otworzyć się bardziej w naszej zaściankowej Polsce na pewnego rodzaju tematy, które istniały od lat, tylko były dyskryminowane. Myślę, że bycie tolerancyjną osobą to podstawa prawego charakteru i tak jak my będziemy tolerancyjni wobec innych, tak liczę też, że z czasem w tym całym pędzie kino stanie się bardziej tolerancyjne dla wszystkich odbiorców i zdejmie z targetowej tablicy jedyny temat, jaki obecnie mu przyświeca. A wy co o tym wszystkim myślicie? Dajcie znać w komentarzach. A jeśli nie chcecie się wypowiadać w tym temacie, to zawsze możecie odpowiedzieć na pytanie, gdyby jutro miało nie być, co byście najchętniej zrobili. Z chęcią przeczytam. Dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego. Hej, hej, hej!